Cześć, witam Was ponownie na kanale Obiekcje. Tym razem temat, który może jest trochę już nieaktualny, ale uważam, że dopóki nie odbył się trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to może warto mm, o tym trochę wspomnieć. Mianowicie jakiś czas temu na konferencji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy padło pytanie dotyczące powodzian, dotyczące pieniędzy, które otrzymała Fundacja Jerzego Owsiaka i w jaki sposób te pieniądze, które otrzymała z budżetu państwa, nie ze zbiórek, nie ze składek, nie ze zbiórek wolontariuszy, tylko po prostu z naszego budżetu, z naszych podatków, w jaki sposób te pieniądze rozdysponowała. Generalnie chodziło o to, w jaki sposób Jerzy Owsiak rozlicza się, rozliczył się z tych, z tych pieniędzy, które otrzymał od Donalda Tuska, i stała się rzecz zupełnie dziwna, bardzo, ale to bardzo niecharakterystyczna dla pana, dla pana Jurasa, mianowicie Juras z tej konferencji prasowej po prostu uciekł. To nie było tak, jak jeszcze parę lat temu, gdy pojawiały się w przestrzeni publicznej takie oskarżenia, podejrzenia może raczej, podejrzenia o nieprawidłowości w fundacji, w rozliczaniu tych pieniędzy. Wtedy pan Jerzy Owsiak zrobił taki, <laughs> taki show w postaci poszukiwania słoika. Latał po tym studiu, po tych stołach, skakał, pytał się, gdzie jest ten słoik, gdzie ten słoik, ludzie oszaleliście, gdzie ten, gdzie ten słoik. Tym razem już się tak nie rzucał. Tym razem po prostu uciekł z tej konferencji prasowej i to jest pewna zmiana, bo Jerzy Owsiak zawsze był taki butny i pewny, pewny swego, pewny swoich słów, bo miał to. <laughs> Po pierwsze, może dlatego, że te pieniądze, które były, to były pieniądze głównie ze zbiórek, a nie były ze Skarbu Państwa i tak naprawdę on się stał dysponentem tych pieniędzy. Nie mamy pańskiego płaszcza i co pan nam zrobi? Natomiast w tej sytuacji, w tej sytuacji to nie były pieniądze, które zostały dobrowolnie przekazane z, z środków prywatnych, ale to były po prostu pieniądze, które zostały przekazane ze środków publicznych. Pan Donald Tusk ściągnął Jerzego Owsiaka na konferencję podczas powodzi i powiedział, że to jest spec od dobrej, szybkiej pomocy, bo potrzebował bardzo takiego jasnego sygnału, że my pomagamy, bierzemy fachowca, który tym będzie zarządzał. Swoją drogą wyobraźcie sobie Państwo <laughs> taką sytuację, że jest powódź, rządzi PiS i nagle pojawia się przedstawiciel, nie wiem, niektórzy mówią, że od Rydzyka Lux Ale powiedzmy sobie, że na przykład od kogoś z Caritasu i rządzący mówią, że od tej pory to Caritas jako Fundacja Pożytku Publicznego <laughs> będzie dysponowała pieniędzmi na pomoc, na pomoc powodzianom. No przecież to byłby skandal. To przecież tu trąbiłyby o tym wszystkie, e, wszystkie media i od razu podejrzenia o machlojki by się pojawiły, ale tu się pojawił pan Jerzy Owsiak, więc oczywiście symbol święty świecki. I co? No i mija kilka miesięcy po powodzi. Sytuacja powodzian na Dolnym Śląsku jest nadal tragiczna. Pomocy ze strony państwa, jeżeli jest, to jest ona niezwykle, niezwykle zdawkowa. I chyba pierwszy raz w historii zaczęły się głośno pojawiać w przestrzeni publicznej pytania o działalność Fundacji Jerzego Owsiaka. I to jest wielki sukces Donalda Tuska, trzeba przyznać, wielki sukces Donalda Tuska, bo to, co nie udało się Prawu i Sprawiedliwości przez osiem, przez osiem lat, udało się Donaldowi Tuskowi w ciągu paru miesięcy, że Jerzy Owsiak, który do tej pory był taką trochę świętą krową, której ruszać nie wolno, jedyna osoba, która tak naprawdę zaczęła głośno mówić o, o działalności tej, tej fundacji, walczyć i pokazywać czarno na białym, jak, jak mniej więcej wygląda działalność WOŚP-u, to był pan Wielgucki, marka, Matka Kurka, bloger, <laughs> po prostu bloger, ale też niezwykły pisarz. Jeżeli nie czytaliście Berka Wielguckiego, Piotra Wielguckiego, to przeczytajcie. Boże, co to jest za książka? To jest... Ile ja bym dał, bym móc tak pisać jak pan Wielgucki. To jest po prostu przepiękna polszczyzna, fantastyczne pióro. To się czyta z zapartym tchem. To, to jest tak sugestywnie napisana książka, że nawet słychać ten głos tego prokuratora, który perelowskiego prokuratora. To jest, nie, to jest nieprawdopodobne. Ten facet ma gigantyczny talent pisarski. Jest po prostu jednym z najlepszych współczesnych polskich pisarzy. Serio, przeczytajcie Berka. Też przeczytajcie Berka Wielguckiego. To jest tak fenomenalna książka, że to jest... Pokój też przeczytajcie, ale zacznijcie od Berka. To jest tak fenomenalnie napisana książka, że to jest jedna z najlepszych powieści, moim zdaniem, po dwutysięcznym, po dwutysięcznym roku, jak nie najlepsza. Serio. Jest tak doskonale napisana. Ale powracając do, do tematu, o którym, o którym mówimy. No i tak z WOŚP-u, z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy stała się wielką operacją ściemniania powodzian, bo faktycznie pojawił się Jerzy Owsiak i Te pytania o tą pomoc trochę zaczęły, trochę zaczęły milknąć, no bo w końcu Juras tam jest, jak Juras jest, to wszystko będzie dobrze, jak Juras jest, to on na pewno tego dopilnuje, Juras na pewno nie, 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 nie da plamy, bo Juras był zawsze skuteczny, no i niestety, no i niestety nie, <laughs> po prostu nie, bo sytuacja, jak powiedziałem, powodzian niewiele się zmieniła, jest zima, jest zimno, jest wilgotno, są gigantyczne zniszczenia i no i tym ludziom żyje się bardzo ciężko. Jakiejś doraźnej pomocy w, w, od Jurka Owsiaka nie, nie widać, nie było widać tej wielkiej, wielkiej akcji, takiej jak, nie wiem, sprzętu z serduszkami na przykład, który pojawia się w szpitalach. To jest świetny, zobaczcie, jaki to jest genialny zabieg marketingowy. Na tym sprzęcie jest to serduszko WOŚP i wszyscy wiedzą, że Juras pomaga. To wy pomagacie tak naprawdę. Wy płacąc te pieniądze pomagacie. Powiem wam tak. Lata dziewięćdziesiąte, ja pamiętam, ja już nagrałem kilka materiałów o latach dziewięćdziesiątych. Lata dziewięćdziesiąte to był naprawdę bardzo ciężki okres w historii e, Polski, w ogóle krajów, e, e, które wyszły z tego e, socjalistycznego e, ustroju. I zapaść służby zdrowia w tamtym czasie była ogromna, ogromna i tego sprzętu nie było. Tego sprzętu ratującego życie nie było, tego nowoczesnego jak na tamte czasy sprzętu po prostu w szpitalach nie było. I pojawił się Jurek Owsiak i zrobił rzecz fantastyczną. Zrobił rzecz fantastyczną. Skumulował potrzebę niesienia pomocy, która była wśród Polaków. On ją skumulował i bardzo dobrze, bardzo dobrze wykorzystał. I tak trwało to przez długie, długie, długie lata. Aż w pewnym momencie w, pojawiły się przystanki Woodstock, pojawiły się zamiast zbierania, znaczy oprócz, oprócz, przepraszam, nie zamiast, ale oprócz zbierania pieniędzy na sprzęt pojawiły się różne programy niesienia pierwszej pomocy, nauki, bla, bla, bla i tak dalej. No, na takich programach można trochę, e, trochę porobić, e, że tak powiem, dodatkowych, e, dodatkowych e, <laughs> mm, można wprowadzić dodatkowe podmioty, o tak może to powiem, można dodać, wprowadzić dodatkowe podmioty, bo takie programy, oczywiście takie usługi są wyceniane. Jedne usługi można wycenić drożej, inne taniej, a niektórzy te same usługi wyceniają drożej, a niektórzy wyceniają taniej, a ponieważ to nie jest instytucja państwowa, więc nie musi wybierać akurat na przykład tych najtańszych usług, tylko może wybierać te droższe. Wiecie, do czego, wiecie do czego, do czego, do czego dążę, ale w każdym razie na samym, na samym początku faktycznie, ja też, powiem szczerze, ja też byłem sercem, jak Boga kocham, byłem sercem za Jurkiem Owsiakiem, się nawet kiedyś z ojcem pokłóciłem o to, aż pewnego razu coś mnie tknęło, coś mnie tknęło i zajrzałem na sprawozdania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i z tych starszych sprawozdań, ponieważ nie, już nie pamiętam, który to był rok, ale były jeszcze te sprawozdania sprzed, powiedzmy, jeżeli powiedzmy to był na przykład rok dwa tysiące piąty, to były jeszcze sprawozdania z roku dwa tysiące pierwszego, ale to podaję jako przykład. Nie podam wam w tym momencie dokładnie dat, które, które tam były, w którym roku ja to zrobiłem, ale zajrzałem i faktycznie pamiętam, jak Jurek Owsiak mówił, że żadne pieniądze z fundacji nie trafiają na przystanek Woodstock. No i w tym sprawozdaniu <laughs> jak byk było, że pieniądze z fundacji trafiły na przystanek Woodstock. No niestety. I wtedy mi, że tak powiem, trochę ten czar prysł, ten mit Jurka Owsiaka, no pojawiła się rysa, no już nie był takim świętym w moich oczach. Po prostu już nie był takim świętym w moich oczach. I, i to było smutne, bo naprawdę mocno wierzyłem, że te pieniądze, które z-, zwykli ludzie z swoich oszczędności, tam kurczę, ludzie dawali złoto do przetopienia, to, to była wielka, spontaniczna akcja dobroci w Polaku, w Polakach, co się rzadko zdarza, bo Polacy mają tendencję do tego, żeby być podzieleni, gdzie dziesięciu Polaków, tam dwanaście zdań. Ale jemu się to udało, ludzie mu zaufali. Temu człowiekowi znikąd tak naprawdę, wydawałoby się znikąd. Później też się zaczęły pojawiać, kim jest informacja o tym, kim tak naprawdę jest Jerzy Owsiak, jaką ma przeszłość, ale udało mu się skanalizować tą strumień tego dobra, który był w Polakach i skradł ich serca. Po prostu Jerzy Owsiak skradł serca Polaków, bo to było coś fantastycznego. To było coś fantastycznego. Dzisiaj żyjemy już, to jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, trzydziesty trzeci finał. To jest trzydzieści pięć lat po transformacji. Dzisiaj żyjemy już w innej rzeczywistości. Te szpitale wyglądają inaczej, mają sprzęt i to nie tylko sprzęty z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mają mnóstwo sprzętu. Oczywiście jest dzisiaj minister Leszyna i możemy się spodziewać nowej zapaści służby zdrowia, ale to już nie jest ten stan, który był w latach dziewięćdziesiątych.
Gigantyczne pieniądze idą na służbę zdrowia. Oczywiście też gigantyczne pieniądze są przejadane przez te wszystkie dziwne wytyczne, którymi musi się kierować służba zdrowia. Ale to już nie jest ten sam stan, to nie jest tak, że szpitale nie mają tego sprzętu, ewentualnie, ewentualnie limituje się sztucznie dostęp do tych sprzętów. Ale to jest tylko tyle. Ten stan już jest zupełnie inny. Ale to dalej uważam, że dobrze, okej, wpłacacie te pieniądze na WOŚP w porządku, tylko to, do czego y, każdy ma prawo wybierać sobie organizację pożytku publicznego, jaką chce. I to jest fantastyczne. Na tym polega właśnie y, wolność. Ale to nie znaczy, że nie można zadawać pytania o nieprawidłowości. A sam fakt, że te pytania, które po raz pierwszy tak naprawdę w opinii mediów, na przykład w mediach społecznościowych, bardzo mocno wybrzmiały. Z tego co wiem, to wkrótce Piotr Wielgucki pojawi się na kanale, na kanale Zero i będzie mówił o WOŚP-ie, o tym, jak przebiegały najprawdopodobniej jego rozprawy sądowe, bo on bardzo dużo tych spraw z Owsiakiem wygrał, po prostu wygrał. A mówił o bardzo poważnych, moim zdaniem, nieprawidłowościach, jakie, jakie są w WOŚP-ie, w jaki sposób te pieniądze są przetransferowane na inne cele niż te, które, o których się głośno mówi, czyli właśnie pomoc, zakup sprzętu i ewentualnie powiedzmy ta nauka pierwszej pomocy, użycie defibrylatorów, tego, tego typu, tego typu rzeczy. To będzie bardzo ciekawe, bo taki program jeszcze wcześniej w przestrzeni publicznej nie mógłby zaistnieć. O, Wielgucki się pojawił gdzieś tam w jakimś klubie Aronina albo w takich bardzo niszowych audycjach, spotkaniach, które nie miały jakiegoś dużego, dużego zasięgu. Tutaj będzie w kanale Zero. I te pytania faktycznie po raz pierwszy zostały mocno, mocno po, postawione, a to tylko i wyłącznie dlatego, że tego Owsiaka wyciągnął Tusk. I dał mu pieniądze. <laughs> Po prostu. Tylko i wyłącznie dlatego, że Owsiaka wyciągnął Tusk i dał mu pieniądze. Ten człowiek jest po prostu antytezą Midasa. Czegokolwiek się nie dotknie, to zamienia. <clears throat> Więc to jest po prostu, to jest niebywałe, to jest niebywałe. Dla mnie to jest tak, taka przewrotność, to jest taki chichot yy, historii, to jest coś tak <laughs> abstrakcyjnego, że ja bym w życiu tego nie wymyślił. Że to nie PiSowi, ale Tuskowi udało się skompromitować Owsiaka tak naprawdę w oczach, w oczach społeczeństwa.
Bo on uciekł. On po prostu uciekł, nie odpowiedział na to pytanie, nie szukał tych pieniędzy, nie szukał tego słoika, tylko spierdolił z własnej konferencji prasowej. Bo się pojawiły pytania, na które nie był w stanie rzetelnie e, odpowiedzieć. Tak więc tak, to jest, e, to jest naprawdę przewrotność. Tego by się nikt nie... Mówię, tego ja tego się nie spodziewałem, bo wydawało mi się, że Jerzego Owsiaka jeszcze długo nikt nie będzie mógł dotknąć. Ale jednak okazało się, że pokusa, tak, pokusa, pojawiły się nowe pieniądze i ta pokusa była, była silniejsza, ale to nie były pieniądze, które ktoś dawał i rób sobie z tym, co chcesz. Bo nawet mógł powiedzieć, rób sobie z tym, co chcesz, ja ci daję te pieniądze, one są twoje. Nie będę cię rozliczał. To były pieniądze ze Skarbu Państwa, z naszych podatków. I o te pytanie, i o te pieniądze każdy może zadać pytania, co się z nimi stało. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Hej!